Elo people, elo elo, z tej strony venomlazarus, po drugiej stronie Mardart i Psinka, czyli Natalia. No i oczywiście, i co, 7 Days to Die.
Siemaneczko. Ale daj czy 7?
Jedno i drugie idzie noc. Horda jest 161.
Czekaj. I 1.
No dobra,
Czyli następna.
czyli mamy czas. W międzyczasie, kochani, ja wam pokażę, jak wyszedł basen. Bardzo fajnie, bo to jest płytka jak ona się nazywa? Z piaskowca. Tu jest normalny piaskowiec, żeby można było coś na nim postawić. Tutaj normalnie zrobiliśmy te, tak jak wtedy rozmawialiśmy.
Ze wzmocnionej stali.
Tak, to ze wzmocnionej stali ścianki. I tutaj ten trójkątny, ponieważ dół jest zrobiony z szafek.
Szafek.
Tak jest. Fajnie to wygląda, taki marmurek.
No, nieźle ci to wyszło, muszę przyznać.
No.
Chociaż raz się udało.
I zobaczcie, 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 zgaście światło całkowicie, jakie macie przy sobie. Podświetlane, podświetlane.
Ty, a jakbyś dał jeszcze na dnie?
No to to nie dałoby rady, bo by wisiało tutaj w powietrzu, bo to by było na tą płytkę.
Mhm. Ale nie, na dnie wody.
Ktoś się trzęsie. Ja się trzęsę, kuźwa. Czekaj. A, bo mój sweter.
Ale jak ci się może trzęść?
No bo zdechł mi sweter.
Ojoj, zdech ci sweter.
No.
A jak to się stało, że ci zdech sweter?
Ech. Mardart, ty dawno nie dostałeś strzała, nie?
Ty, ale sweter to jakieś zwierzątko, czy co to jest?
Padalec. Dobra, kochani. Plan...
Ty, ale ja nie jestem padalec, tak?
<laughs> Takie zwierzątko. Kochani, plan jest następujący. Widzicie to na wprost. Ponieważ dzisiaj nie będziemy budowali, dzisiaj będziemy wyburzali.
Robimy rozpierduchę.
No tak delikatnie ujmując. Przeszkadza to mojej wizji artystycznej.
Autystycznej?
O, co? <laughs> Co kuźwa? Jaki autystyczny? Co jesteś?
No, twojej wizji autystycznej.
Aj idź ty kuźwa. Dresik już dawno porzucił ten, że tak powiem, projekt. No i co? Ja tak nie mogę na to patrzeć, no bo po prostu...
Ty, ale strzał honorowy to chyba Natalii, nie?
Jaki strzał honorowy. Natalia będzie odpalała? No dobra, dobra.
No.
My, kochani, musimy zrobić TNT. TNT. TNT się robi papieru 10, 20 gunpowder, duct tape 1 i 1 plant fiber. I to się robi w stole. Co się stało? To strzela.
Ja do krzykaczki.
Hello. Wiesz, że możesz sobie odpalać te lampy, bo to one są.
Wiem.
Podchodzisz, pyk.
I się zaczęło.
Gdzie? Gdzie? A, tu.
<laughs> Dobra, odpalamy lampy.
Ale tu jedna tylko, ty, o co chodzi?
Jeszcze coś gdzieś.
Pewnie tu. Już.
Ale słabo przywołali.
O.
Już mnie ktoś spamuje z tym Steamie. Oczywiście nie zrobiłem się offline.
No, takie życie, takie życie, kochani, na Steamie. No dobra. Nic, cisza, spokój. My idziemy craftować, kochani, ponieważ następny dzień, nie dość, że inferalny, to jeszcze wyburzeniowy, więc musimy się przygotować dobrze. Więc widzimy się za chwilę, dla was chwilę, dla nas całą noc. No co to, dobra. Natalia, otwieraj to.
Nie otwieraj, nie wpuszczaj go.
No. No nie wpuściłem, zamknęła mi drzwi przed nosem. No co za...
Ty, a właśnie, kiedy kupisz Natalii słuchawki z mikrofonem? Co, cwaniaczku?
No kiedyś. <laughs> Na pewno kiedyś to nastąpi. Dobra, więc zaraz wracamy. Jesteśmy z powrotem, kochani. Trochę to potrwało. Już mamy, o Jezu, 15 zaraz. Zaraz wam szybciutko pokażę. Tutaj jest na całej linii...
Mi zostało jeszcze parę dynamitów w razie czego na poprawkę.
Dobra, dobra. Tutaj na całej długości jest jedna obwódka, jedno jest przy drugim. Bardzo prosto się to kładzie tak naprawdę. Bierzecie frame'a i jedziecie po prostu. Więc filozofii wielkiej nie ma. Natalia dzisiaj będzie oczywiście
Oddaję strzał honorowy.
tak, honorowy dawca wybuchów. No więc na odliczanie... <laughs> Mardart ma wyrzutnię. Mogłem wziąć wyrzutnię właściwie. Odliczamy od końca na start, że tak powiem, strzela Natalia, więc 3, 2, 1, start!
2, 1.
Hop. Wow. E? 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 Co tu się dzieje? Ja widzę klatki.
Ja też.
Wow. Wow.
<laughs> Dobre.
O.
Ty, wiesz co? Poczułem się jak w Minecrafcie.
No nie? Wow.
Ty, ale najlepiej jak ja zawsze wysadzam tą swoją kopalnię, nie?
Aha.
To w sumie tak samo wygląda.
A jak to dziwnie się zawala.
Mhm.
Dobra, dobra, nie pomagaj, bo się coś zgliczuje. Jak samo leci, to jest dobrze. Tak, wiem, po lewej stronie się coś zgliczowało, ale nie ruszaj się. No to co? Tarararara, ale tu poleciało wszystkich.
Ej, bo mnie zabijecie! Co wy tam, kuźwa?
Ja pomagałem się odblokować.
I wszystko się, że tak powiem, ładnie zapadło do środka. Troszeczkę dirtu. Co przeżył?
Chodu!
Co że jest? Ty no, nie musiałeś tu? Kolce, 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 panie, kolce, a nie mnie. Czy ja nie mam w chałupie gdzieś dirta?
A, dobra, to nie jest dynamit, to jest do rzucania.
No ta, ten sobie do rzucania wziął i... Dobra, wyrównajcie ładnie, ja idę pod dirta. Tylko znajdę oczywiście wejście do domu. To jest taki mały szczegół.
<clears throat> Chcesz, to ja ci pomogę znaleźć wejście do domu, bo zaraz ci go je wybiję.
No, dowcipne. Mardar wziął wziął wyrzutnię, już mu odbija. Ej, panie! Ja to słyszę.
To dobrze, że słyszysz, bynajmniej głuchy nie.
Nie za dużo tych rakiet masz?
Jeszcze tylko 4.
Dlaczego ty strzelasz?
Do kolców.
To działa?
Tak, tyle co nic.
Aha.
Już chyba szybciej bym je rozwalił shotgunem.
Kurna, a ja to wszystko słyszę, jak ty strzelasz. Asfalt, no jest, grassy ground, jeszcze mam.
5,
Okej.
6, 7, 8, 9, 10 strzałów z shotguna na jeden kolec.
Okay. Trochę dużo. Ale na jedną warstwę, czy całkowicie?
Nie, nie, na cały.
Ty wiesz, że Iron doleciał aż do naszego domu tutaj?
A wybił ci chociaż jakąś szybkę?
Nie, nie, znaczy do muru, no. W sensie przed samym murem były ten. Oj, kamień. Ale jaja.
Ty, to może powtórka z rozrywki na Peterze.
Ja. Nie no, Peterowi to wiesz. Jeszcze damy chwilę szansy.
O, ja mam jeszcze lepszy pomysł. Powtórka z rozrywki na Venomie. I na mnie.
O tak. O tak. Ja proponuję wpierw na tobie.
Spoko. Ja jestem za, masz dynamit, możemy od razu to zrobić.
Sam jesteś kuźwa dynamit.
A na sam koniec
No.
mam mega propozycję, co wysadzimy na samiutki koniec.
Mardart i jego propozycje. Weźcie, kurna.
Kochani widzowie, co myślicie o wysadzeniu na sam koniec wychodka?
<gasps> Wychodek wysadzić na sam koniec. Nie no. Ty i kogoś wsadzić.
<laughs> Nawet się mogę poświęcić.
Co wrzucić? Natalia mówi, żeby wrzucić coś do kibelka. Co?
Ale co, dynamit?
Dynamit do kibelka chcesz wrzucać? Dobra. Dobra, kochani, jak widzicie, zaraz będzie ładna, przyjemna górka tutaj. Więc zaraz wracamy. No i oczywiście, kochani, zasypywanie dziury zostało, że tak powiem, przerwane bezczelnie przez czerwoną łunę.
Przerwane.
Tak jakby się coś paliło. Więc no cóż, no, trzeba sobie poradzić.
Przenieśliśmy się do fortu.
Tak, koniecznie, bo fort musi być.
Ty, ale zauważyłeś jedną rzecz?
Jo.
Za fort w każdej serii służył nam ten dom.
Poważnie?
Mhm. W każdej jednej.
Huh. No bo ten dom jest gites, majonez, jest nieduży. Łatwo go, wiesz, obczaić, kurde, murem i tak dalej.
Mhm. Okej,
Jedną?
od NE.
Idę. Psy? Co to jeszcze burza? To jak ktoś apteczkę chce, to mówić, ja mam 4.
Też mam przy sobie spokojnie.
Wiecie co?
Przydałoby się więcej światła tutaj.
O. Okej, piesek. Dobra. Kolejny.
Kolejny.
Dziękuję. Uuu!
Spoko, pies zdjęty.
Wojskowy mnie goni. Bez głowy.
Ta la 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 la.
Spoko, osłaniam cię z góry.
A kto mnie osłoni z boku?
Tylko nie z boku, tak? Za tobą.
Cześć. Cześć, maleńka. Chodź, przytulimy się. To tyle? O shit! Zaraził mnie. A to nie myty.
Psy, masz dwa psy.
Ja nie mam w ogóle psa w domu. Powiem wam tylko tyle. Przydałoby się więcej światła. O! Uhu. Ej, no, gdzie za mną?
Psa ci zdjąłem.
Je. To załóż go z powrotem. Aha. Wow. Powiem ci, że to niezła jazda. Takie małe uzupełnienie wysadzania. Ty, on ręki nie ma, a mnie goni dalej. Z deka się zmęczyłem.
Może tak byś zaczął powoli myśleć o powrocie, bo zaraz będą inferale.
Tak, tato. Jestem, tato.
Bo do pierwszej są teoretycznie policjanci, od pierwszej inferale i spidery.
No ale to dopiero jest ta.
Powiedziałem teoretycznie do pierwszej.
Aha.
Plus minus oczywiście, nie?
Ten zombiak coś chce od nas.
Trochę tego dużo. Ja tu chciałem posprzątać trochę, ale...
Myślę, że nie ma sensu.
Jak nie ma sensu? Coś mnie... Koleś, bo z siekiery do zarobisz. No. Nie no, bo motyka to mi niepotrzebna. No. No nie dadzą, zobacz. Ja tu chcę... O, o. <gasps> Teraz to wpadłem na kolce. To teraz była moja wina. <laughs> Wow. Policjant! Piesek? Może byście zmienili miejsce?
Ale po co? O fuck. O fuck. Chodzisz?
<laughs> To było mocne.
Takie małe przywitanie.
Myślę, że wchodzę. Wchodzę w ten biznes! Strzelają mi w głowie. Hello! I tyle? Koniec? Idę sprzątać. Dobra, to już.
Pająki.
Ja tu sprzątam, więc zaraz wymiecie pająki. What the fuck? Okej, ale strzelacie? Ogłuchnąć można. O.
Ale nie psuj kolcy, tak?
Przepraszam, niechcący uderzyłem raz. Oj. Mardart, uratuj mnie, uratuj!
A?
Ale przed czym się mam ratować, jak ty tam nic nie masz?
Nie wiem. Przed złem.
Inferale.
O. To sobie użyjemy. Z siekierą na Inferala to nie jest dobry pomysł, nie? Oj, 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 co tu się dzieje? Nie miał nic ciekawego. Idą następni?
I kolejny inferal.
Ła.
Za tobą.
A wywinął orła.
Ale widziałeś, jak tańczył na koniec?
A to, bo to był orła ci.
Oj, oj, snajperka się popsuła.
No dobra, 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 dawaj, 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 nie ma czasu.
Ale na co nie ma czasu?
O, dwie mapy w jednym kolesiu były.
Ty nie lutowanie, tylko mordu.
Jakie lutowanie? Ja nie lutuję nic. Czy ktoś to widzi, żebym lutował?
Ja później sprawdzę twój materiał.
Nieprawda. Ty nie oglądasz moich materiałów.
Sprawdzę, nie oglądam. Tak? Nie bym chodzić.
Nieprawda. Kłamiesz. Dobra. Ojoj, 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 co tu się dzieje? O, dobra rzecz. O. <gasps> Jesus! Siekierą strzeliłem tego. Ferala. Za nóżkę go. No. No właściwie. Dajmy mu to.
<clears throat>
O, jak mu rękę oderwało.
Ale rzeczy. To tu. To tu. Problem, biją mnie. Oho.
Dobra, jeszcze chwila.
Jeszcze chwila. Chwila dla Venomka. Uuu. O, tak. Słyszę Spidera. O nie.
A ja mam policjanta i co?
Zawsze chciałeś być policjantem?
Uważaj.
Aha. Mardart?
No tak, ładnie mnie osłaniasz.
No, tak. A skąd mogę wiedzieć, że ty tutaj łazisz? Oni cię jedzą! Idę se stąd.
Tak to wygląda, jak Venom was osłania.
No nie mówiłeś osłaniaj mnie.
Ja ci zawsze mówiłem, nie, że uważaj za tobą albo coś.
No tak, ale nie mówiłeś osłaniaj. A skąd mogłem wiedzieć, że ty tu jesteś?
Oj, panie. To co...
No właśnie ten nie miał rąk w ogóle i szedł. To ciekawe, jakby mnie bił.
To co to by było podczas wojny? <laughs> Też byś nie osłaniał?
No bo, no oczywiście, że nie. Podczas wojny jest wojna, słuchaj. I ponieważ jest wojna podczas wojny, ja bym cię nie osłaniał. Tylko cię zastrzelił. Jak psa! Ja nic nie chcę mówić, ale jeszcze coś idzie. A to Mardart! Zobaczcie, kochani widzowie, jak było trochę głośno, takie życie. Jak w Madrycie.
No.
A. Tego byśmy użyli. Tego wzięli, a temu kamyczki wsadzili. O. Ha? Słyszę gdzieś zombiaka jeszcze. A, tu.
Czapka też by się przydała, cholera. Dobra, weźmiemy czapkę. Chociaż czekajcie, on miał sweter. Dobra, weźmiemy sobie sweter.
Tylko po co ci sweter?
Nie wiem, dlaczego miał zombiak siedzenie dla minibajka w sobie. No może jest to podróżnik, no. Podróżnik minibajkowy. <laughs>
Co ty tam godasz?
No bo Natalia się dziwi... U, 15 tak. Dziwi się, że znalazła zombiaka, a w zombiaku siedzonko do minibajka. I się zastanawia, jakim cudem ten zombiak nosił to ze sobą.
Na plecach.
No na plecach, ale po co?
No, żeby móc gdzieś usiąść.
<laughs> Żeby gdzieś usiąść, no tak.
O Jezu, no proste rozwiązania.
Ty, kto tam strzela do tego? Tak, rozwalając kolce przy okazji.
Spoko, naprawi się.
Ja tam zbieram kości.
Ja tam nie wnikam, co ty zbierasz.
No i dobra. Moja kukurycka tu się znalazła, jej! Ej, jak to mam? Tu i tu mam? Nie! To nie ta kukurydza. Jak kto mi wziął?
To jaka
Oddawać mi kukurydzę. Zniknęła?
Mhm.
O nie, to Natalia zrobiła mi kukurydzę. Aha, ja zaraz umrę. Wypadałoby do domu wrócić. No, zaraz mi wody, to mi zaraz odejdą.
Ty, fajny zombiak.
A?
Fajny zombiak z rakietami i rakietnicą.
Pewnie wojskowy. Dobra, idę to zostawię, kochani. I zaraz zobaczycie, kochani, miejsce, w którym była wieża. Ładnie powiedziane, była. To, co wysadzaliśmy na początku. Więc trochę zniszczony ten włas. Więc zaraz wracamy.
I jesteśmy z powrotem, kochani. Jak widać, rekultywacja poszła całkiem po naszej myśli. Tylko sęk w tym jest taki, że mamy bardzo dużo jakiejś dziwnej trawy.
Mhm.
Ale to się chyba da naprawić, nie? <laughs> Kosiarką. Ty właśnie, dlaczego w 7 Daysie nie ma kosiarki?
Ja. Nie wiem.
Oczywiście posadziliśmy drzewa, kochani. Jedynie na mapie będzie to dziwnie. Chociaż nie, nie widać na mapie, żeby było dziwnie jakoś, bo ta trawa taka dziwna. Drzewa nasadzone, więc tylko patrzeć, jak teraz urośnie i zacznie tutaj zwierzyna się spawnować. Będzie naprawdę luzik. No dobra, więc mam nadzieję, że się podobało. W następnym odcinku oczywiście coś nowego, coś pobudujemy tym razem. No i co? Komentujcie.
Subskrybujcie.
I czemu mamy dziurę w ścianie? Zombiaki przyszły.
Musiały być crawlery.
Ta, od spodu. Więc komentujcie
Subskrybujcie.
i trzymajcie się do następnego.
Siema.
Hejka!